Witam Państwa i radzę chwycić się za guzik, bo naszym gościem jest kominiarz, który napisał książkę, Marek Kot.
Dzień dobry.
Witam Pana. Tajemnice kominiarza, taki tytuł nosi zbiór Pana opowiadań. Na pewno nie powstałyby, jeżeli by Pan nie został kominiarzem, więc należałoby zacząć od tego, jak to się stało.
Tak, jak najbardziej to nie powstałaby ta książka, gdybym nie był kominiarzem, nie byłaby tak myślę, chyba wyjątkowa, <laughs> bo kominiarz nie mógł.
No nie mogłaby opowiadać o tych wszystkich ludziach, których Pan odwiedza.
Dokładnie. Dokładnie tak. Moja historia z kominiarstwem zaczęła się jakieś 5 lat temu, zupełnie przypadkowo. Zwolniłem się z pracy, potrzebowałem jakiegoś zajęcia, po prostu takiego, które by pozwalało też i znaleźć czas po pracy na pasje swoje i no, kominiarstwo okazało się takim rozwiązaniem. Znalazłem ogłoszenie w gazecie, zadzwoniłem, spotkałem się i zostałem przyjęty jako pomocnik kominiarza. Dzisiaj jestem czeladnikiem. Za rok czeka mnie egzamin na mistrza, więc <laughs> to jest ta historia.
No i okazała się ta decyzja bardzo trafna, bo wyzwoliła w Panu takie talenty ukryte, bo napisał Pan pierwszą w życiu książkę.
Tajemnice kominiarza to jest moja pierwsza książka, aczkolwiek chodziło to za mną lata <laughs> długie.
Czyli miał Pan takie inklinacje, taką chęć, żeby spisywać te wrażenia, które Pan zbiera, a jest Pan osobą niezwykle uważną, świetnym obserwatorem, który potrafi rzeczywistość rejestrować i jednocześnie powiedziałabym, że nie tylko zagląda Pan w czeluść szybów wentylacyjnych i kominów, ale zagląda Pan też w głąb ludzkiej duszy. I jak to się dzieje właśnie, że potrafi Pan zdobyć zaufanie tych wszystkich osób?
Na to składa się, tak mi się wydaje, wiele elementów, ale głównym takim pomocnikiem w tym wszystkim jest mieszkanie samo. To, że lokator czy ktoś, do kogo przychodzę, jest u siebie po prostu. Jest, czuje się pewniej. Nie spotykamy się na ulicy, tylko u tego kogoś w domu. I na podstawie Na podstawie tego, co już widzę w domu, można sobie troszeczkę wyobrazić albo jakby tutaj zwizualizować, czym dany człowiek może się zajmuje, albo jakie ma pasje i tak dalej. Więc jeżeli już podpytam, czy zapytam, czy pójdzie jakaś rozmowa w tym kierunku, albo w ogóle jakakolwiek, jest to już jakiś materiał do pisania.
Chodził nerwowo po melinie i czochrał zaniedbaną czuprynę. Miał dylemat. Upić się, bo jest okazja, czy porozmawiać z kominiarzem, bo też jest okazja. Omijał pijanych kumpli i zmęczone winem Amazonki. Krążył w udzielającym się napięciu. Towarzystwo kleło i przekomarzało się, a to o papierosa czy niedokończoną rybną konserwę ze specyficznym zapachem. Trudno było z nimi normalnie porozmawiać. Przesyt wrażeń zmęczył mnie i chciałem już iść. Całe to przedstawienie trwało w sumie nie dłużej niż 20 minut, do pół godziny.
No właśnie, ale tu potrzebne są takie czynniki jak ta właśnie niezwykła Pana otwartość na drugiego człowieka, bo można wejść do tego mieszkania, sprawdzić ten szyb wentylacyjny, powiedzieć dzień dobry, do widzenia i to wszystko.
Tak, tak, może.
A Pan jednak potrafi się zatrzymać, poprosić o szklankę wody, zdobyć zaufanie tej drugiej osoby. I wydaje mi się, że tu też jest istotne, że jest Pan kominiarzem, a nie na przykład hydraulikiem, dajmy na to, prawda? Bo jednak ludzie wciąż wierzą w tę magię, tak?
Bardzo pomocne jest to, tak, tak. Jest to zawód i tak, jest to, kominiarz jest takim zawodem zaufania społecznego. Jest mundur. Zaczęło się cała historia kominiarstwa od tego, że no jednak ratowaliśmy to życie i wciąż ratujemy jakby, nie? Czy dbamy o bezpieczeństwo, więc ludzie ufają, ale historia z książką i w ogóle tym wszystkim historią, czy jakby otwartym dialogiem z drugim człowiekiem, czy otwartością taką, zaczęło się chyba, kiedy zadawałem pytania, jak niektóre osoby podchodziły do mnie i po prostu łapały się za guzik na ulicy.
Tak, tak.
Odważyłem się nieraz zapytać, nie, jakie masz marzenie, o co chodzi. Nie? No i tutaj robiło się ciekawie bardzo.
Bo to też takie przełamanie pewnej bliskości, prawda?
<laughs>
Znaczy zdobycie pewnej bliskości. Złapać kogoś za guzik, to jakby przejść jakąś pewną strefę jego osobistej aury, prawda?
Może to tak wygląda. Niektórzy koledzy moi no nie chcą, żeby ich łapano. Ja akurat nie mam z tym jakiegoś tam problemu i tak jak pani mówi, że Można to tak postrzegać, że jest to przekroczenie jakiś tam, ale jednak kominiarz, nie? Tradycja, uśmiech, guzik, szczęście i to szczęście przecież tak się zaczyna właśnie, tego szczęścia nie tylko w kominiarzu, przecież sobie tam gdzieś próbujemy posiąść albo wyobrazić, czy wyczarować, nie?
I tak się zaczyna.
Ale jak kominiarz jest taką rzadkością na ulicy, w ciągu dnia przejedzie, ludzie się złapią, czy jak sobie jadę tam, to widzę przecież, jak ludzie <laughs> po prostu łapią się za ten guzik i sobie coś tam myślą, coś pragną, mają swoje marzenia, mają swoje różne dylematy, czy tam może kominiarz, czy ten odruch pozwoli im znaleźć na to odpowiedź, albo się jakoś tak wzmocnić w ciągu dnia, czy poprawić sobie humor. No i to te takie ruchy z tym guzikiem i ta tradycja spowodowała, że jednak nie jest mi tak trudno wejść też w taki właśnie obszar rozmowy.
Słuchajcie, żegnam was wszystkich i życzę miłego popołudnia. Gdy szedłem do wyjścia, Zorro zawołał. Poczekaj, przybij piątkę, tu jest mój dom i kiedyś w nim posprzątam. Tego ci życzę, dobry człowieku. Masz w sobie wartości, które jeszcze oddychają. Dbaj o kwiatka i zgłoś się na odwyk. Meliną zawładnęła nagle cisza. Jednak tym razem ta cisza miała potencjał. Odwyk to wstydliwy proces dla większości alkoholików. Wiem, że Zorro dokonał destrukcyjnego wyboru i upił się ponownie. Wiem też, że zapamięta na długo galerię symboli, którą sam definiował pod kątem własnego odrodzenia. Chrystus, Gierek i potrzebujący troski samotny kwiatek. Był też kominiarz, niepijący, prosty człowiek, który spędził z nim trochę czasu, a wychodząc, życzył szczęścia.
Jeżeli się poruszy temat muzyki, czy temat sztuki jakiejkolwiek, czy malarstwa, ktoś jest pasjonatem tego, albo maluje, czy śpiewa, czy gra, to no tutaj już jest temat nie do skończenia. Nie? <laughs> To się mu rozmawia, rozmawia i po trosze porusza się też inne tematy co do życia, co do planów i tak dalej, więc to jest
Ale żeby powstały takie opowieści, to musiał Pan ujawnić te tajemnice, odsłonić je. Czy nie miał Pan z tym jakichś problemów, że ktoś Panu coś wyjawia, ale chciałby może Pan to zatrzymał dla siebie?
Nie, co ciekawostka, w tej książce jest trzy rodziny, które bardzo chciały zaistnieć ze swoimi historiami. I nie miały nic przeciwko temu, żeby nie zmieniać tożsamości, nie zmieniać ulicy, nie zmieniać adresu, więc tak, też tak zrobiłem. Pozostałe opowiadania są literacko jakby obudowane, więc tutaj chodzi o obyczajowość i tak dalej, ale wszystko dzieje się w Opolu i jest jakby na faktach, są to autentyczne.
Obudowane pewnie.
I myślę, że no nie jest to tak, że gdzieś kogoś w tej książce jakoś przedstawiam bardzo i żeby mógł się źle czuć, czy coś, czy jakoś coś, czy mieć jakiekolwiek pretensje i tak dalej, nie?
Żeby mógł się wstydzić albo źle czuć. Tak.
Więc nie o to chodziło.
Ja też jestem o tym przekonana, ponieważ Pana bohaterowie to są ludzie ciekawi, czasem zagubieni, czasem smutni, czasem radośni, szczęśliwi, ale nie ma tam ludzi złych. Nie ma.
Nie, nie. Starałem się napisać o wszystkich obszarach albo o wielu obszarach naszej emocjonalności i to w tych tekstach tam, w tych opowiadaniach, żeby była i radość, żeby był smutek, który jest, strach, żal, troska, pragnienie i te wszystkie wartości chciałem, żeby były tam zawarte, no bo tak to nasze życie tutaj, ta egzystencja jest tak skonstruowana, że mamy z tym wszystkim na co dzień do czynienia i są też ludzie sukcesu i tak dalej. Myślę, że starałem się, tak to wyszło z mojej perspektywy i no, myślę, że mi się udało.
Na pewno z mojej perspektywy sądzę, że tak, bo muszę przyznać się, że czytając Pana opowiadania albo śmiałam się na głos, albo szlochałam również.
<laughs> Mhm.
<laughs> Także no, wywołują one szczególne emocje. Mają wielki ładunek emocjonalny i język, którym Pan się posługuje, wyzwala te emocje.
Myślę, że również przyświeca tym wszystkim opowiadaniom jakiś zamysł twórczy, bo to nie tylko opis wydarzeń, nie tylko opis spotkań, ale tam jest bardzo dużo Pana wyobraźni, bardzo dużo Pana przesłań, które wiążą to wszystko w jakąś bardzo piękną ideę życia, w którym właśnie, jaka ma być ta idea życia Pana?
Zgadza się. Tak. Dokładnie. Tak to miało właśnie wyglądać. Nie? Taka <laughs> ta idea życia iść przede wszystkim nie rezygnować nigdy ze swoich marzeń i nie traktować ich nigdy tak sobie, po prostu serio. I nie może mieć nikt nigdy wpływu negatywnego na zrealizowanie moich, no mówię o swoich, moich marzeń. I też tak chciałem, żeby, bo tam przecież w książce są bohaterowie, którzy się tam porzucili swoje marzenia i byli nieszczęśliwi, nie? Z tego powodu, bo to tak pokrótce mówiąc, nie? Więc
A Pan im czasem pomaga powrócić do tych marzeń.
dokładnie, jakoś tak się staram powrócić i te marzenia są naprawdę bardzo ważne i nie trzeba wiele, żeby je realizować, żeby należy coś z tym zawsze robić, nie pozostawiać je tak sobie samym, ale jeżeli się coś zrobi w tym kierunku, to naprawdę jest ogromna szansa, że one się spełnią i człowiek będzie szczęśliwy <laughs> po prostu.
No i wierzymy w tę magię, że jak złapiemy się za ten guzik, to Pan nam w tym pomoże.
Tak, i od takiego banału, powiedzmy banału w cudzysłowie, guzika, ale to jest naprawdę wielka rzecz, nie? I może się
Spełnią.
spełnią i wiele wydarzyć w życiu, jeżeli naprawdę w to wierzymy i coś z tym robimy, ze swoimi marzeniami. To była taka.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.